Gotuj, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem, z Gracjanem. Gotowania wielkim fanem, gotowania wielkim fanem. Cześć, witam was serdecznie z tej strony Gracjan Roztocki. A dzisiaj w Gotuj z Gracjanem będą orzechy. Orzechy laskowe. Wspaniałe i cudowne orzechy laskowe. Pyszne, przepyszne orzechy laskowe. Wyśmienite, znakomite. Orzechy, orzechy, orzechy laskowe. Orzechy laskowe są pyszne, przepyszne. Orzechy, orzechy, orzechy laskowe są pyszne, przepyszne. Orzechy laskowe. O! Pięknie wyglądają. Cudowne orzeszki laskowe. A ja teraz będę kosztować, jak orzechy laskowe smakują. Ale zanim posmakuję, jak smakują orzechy laskowe, to wpierw chciałbym powiedzieć trochę o orzechach właśnie laskowych, że rosną właśnie na leszczynie i są pyszne, przepyszne. To są po prostu owoce leszczyny. Orzechy laskowe, owoce leszczyny. No i co ciekawego, mają bardzo dużo w sobie witaminy E i dzięki temu są dobre, jeśli ktoś chce być długo młodym. Młodym być i więcej nic. I właśnie jeść orzechy laskowe, to wtedy długo będzie się młodym. A poza tym orzechy laskowe są wykorzystywane oczywiście do najprzeróżniejszych potraw i są w czekoladzie, i są w jakichś deserach. Są torty, lody orzechowe z orzechami właśnie laskowymi, ale również właśnie są w takiej formie naturalnej, są łupane i niełupane. Z tego, co mówią, to podobno najlepiej kupować właśnie takie orzechy laskowe w łupinkach, nie łuskane, tylko właśnie takie, dopiero do łuskania.
Dlaczego? Ponieważ właśnie podobno najwięcej witamin właśnie mają w sobie, jak są co dopiero ze skorupki usunięte i od razu bezpośrednio zjedzone. Natomiast jak są już takie gdzieś tam sprzedawane, łuskane, wprawdzie są wygodniejsze, bo nie trzeba łuskać, ale podobno już nie mają już tyle właściwości, tyle tych różnych w sobie witamin, minerałów, więc najlepiej po prostu kupować takie w skorupkach orzechy i od razu dziadkiem do orzechów je łuskać, łupać. I ja już zaraz będę kosztować te orzechy, jak one smakują. One są ze Stanów Zjednoczonych. USA. Z USA one są, tak więc, że no bardzo fajne, super eleganckie. Ze Stanów Zjednoczonych przyjechały, ale oczywiście występują w różnych krajach i w Europie, we wszystkich właściwie krajach i właściwie na wszystkich kontynentach, na całym świecie właśnie te orzechy laskowe są, tak więc, że tylko tam, gdzie właśnie drzewo leszczynowe rośnie, to tam są orzechy laskowe. I tak, oprócz tego, że są dobre właśnie na młodość, to też są dobre na potencję. Zwalczają oponkę na brzuchu. Są dobre w ogóle na odchudzanie się. Bardzo dobre na odchudzanie. Właśnie brzucha się nie ma takiego. I jeszcze oprócz tego mają dużo witaminy B, która wzmacnia nerwy. Także jak ktoś je dużo owoców, to znaczy nie trzeba aż tak dużo strasznie jeść, ale od czasu do czasu sobie zjeść takiego orzeszka laskowego, to wtedy nie będzie się nerwowym strasznie. Tak samo mają w sobie potas, który obniża ciśnienie krwi w organizmie. Wapń mają, fosfor, co powoduje właśnie, że mocne są kości i zęby. Zęby i kości bardzo mocne. Tenże. Aha, jeszcze podobno właśnie można zrobić jakieś takie na kaszel coś z tych orzechów. Także no, mają bardzo dużo właściwości. Poprawiają też pamięć, myślenie.
Mają w sobie też i magnez, dzięki magnezowi stresu unikniemy. A nawet jak mamy stres, to pomaga to po prostu ten stres przezwyciężyć. I jeszcze są dobre, zapobiegają cukrzycy. Tak więc, że oczywiście właśnie z orzechów laskowych produkuje się też i olej, który najlepiej jeść na zimno, do sałatek i jakichś tam innych deserów. Tak samo nalewki się właśnie produkuje. No i dużo, dużo różnych zastosowań mają orzechy laskowe. Ale tak jak właśnie powiedziałem, najlepiej je jeść o takie eleganckie, super fajne orzechy. Zaraz przed zjedzeniem ze skórki, z łupinki usunięte. Właśnie mają taką łupinkę. Tutaj teraz biorę orzecha laskowego i będę gniótł z tej łupinki usuwać. Uwaga, ściskam mocno. O, jest. Poszło. I teraz usuwam łupinkę, bo wiadomo, łupinka jest twarda, łupinka nie jest dobra do jedzenia. I teraz kosztuję orzecha. I to jest to. Bardzo smaczne. Lekko słodkie, ale nie za bardzo. Jeszcze jednego orzecha sobie jest. Tak w środku właśnie wygląda orzech. Już z łupinki obrany. Smakuje wyśmienicie, przepysznie.
Tenże łupinki usuwamy, bo łupinki, oj, taka łupinka to jest strasznie niebezpieczna, także łupinki trzeba usuwać. Natomiast ze środka jemy właśnie tego orzeszka już eleganckiego i on jest pyszny, przepyszny. Także polecam, pozdrawiam i na razie, cześć! Jeszcze następnego orzeszka, o jest. Jak się tak łuska z łupinek dziadkiem do orzechów, to lepiej oczy zamykać, bo może czasami trafić po prostu w twarz taka łuska, taka łupinka ostra. O, następny orzeszek. Piękny. Pyszny, przepyszny. Pozdrawiam. Cześć, na razie. Pyszne, pyszne, przepyszne. Orzechy, orzechy, orzechy laskowe. Są pyszne, przepyszne. Są doskonałe.